Na księży nie wolno mówić, bo on dzięki nim, to wiara nasza jest i nie wolno na, na, na po prostu, czy na Pana Boga, czy na Pana Jezusa. Był taki wypadek, to przy mnie się stało, byłem młody, nadzorowałem na budowie w Kawęczynie, no i gość tak źle powiedział na Pana Jezusa, coś przeklął, przeklął coś, patrzeć cofał po prostu ten spych no, z go na nic. Przypadek taki zbyt. On coś źle powiedział na Pana Boga, a tu patrzeć już, już nie ma go. Na żywo udowodnione miałem co wartość na Czy to co miałeś udowodnione? Jest spych, pracuje. Koparka kopie, bo wywożą ziemię w Kawęczynie, A gość człowiek o, po prostu y, przeklął na y, tam pracujący, przeklął na Pana Boga. Przeklął cofacz przejechany z pychem, z miażdżem. No i taka, no, taka jest mądrość. O. Nie ma. Moc Pana Boga to jest wszystko na świecie i nie ma. Na coś złego to musimy się przeżegnać pomoglić. Paciorek mówi i będzie dobrze.